Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Marka Dream Machines nie zwalnia tempa. Zaskakuje co chwilę nowymi produktami. Ostatnio była myszka DM1 FPS, która dostępna jest już w pełnej palecie kolorów, bodaj chyba 6 bądź nawet 8. Dzisiaj mamy myszkę DM5 Blink, czyli nowy wymysł polskiego producenta. Ja Wam w tym filmie zaprezentuję tę myszkę i pokażę, jak ona wygląda, jak ona działa. Zaprezentuję Wam, jak się sprawuje w testach, także zostańcie z nami.
Mysz DM5 Blink pakowana jest budżetowo, co nie znaczy, że źle. Kartonowe pudełko zawiera grafikę pokazującą gryzonia, a z tyłu znajdziemy najważniejsze informacje o produkcie, takie jak sensor, przełączniki, rozdzielczość czy podświetlanie. Wraz z myszką producent dostarcza zapasowe ślizgacze oraz wymienny przycisk boczny oraz zaślepkę na niego. Mysz znacząco różni się od poprzednich projektów Dream Machines. W odróżnieniu od spokojnej serii DM1 i komfortowej DM2, w DM5 Blink mamy do czynienia z dość agresywnym wyglądem, który przypomina nieco Razer Basilisk. Dream Machines w tym modelu nie podąża za trendem odchudzania myszek. Blink waży 95 gramów, co dla wielu może być wysoką wartością, ale z drugiej strony nie każdy lubi lekkie myszki. Dzięki matowej powłoce mysz pewnie trzyma się w dłoni, nawet jeśli ulegnie zapoceniu. Konstrukcja w kwestii rozmiarów należy do większych średniaków. 125 mm długości plasują między znacznie większym DM2 a mniejszym np. Xtrfy M4. Myślę, że producent starał się znaleźć tutaj złoty środek, aby gryzoń pasował większości użytkownikom niezależnie od rozmiaru dłoni. Kabel o długości 180 cm umieszczono w oplocie typu sznurówka, co zapewnia znacznie większą elastyczność i zwiększa swobodę ruchów. Na spodzie myszy znajdziemy trzy ślizgacze, czytnik sensora umieszczony centralnie oraz przełącznik częstotliwości próbkowania. Jak wcześniej wspominałem, mysz nie należy do największych, nie jest również najmniejsza. Zabieg ten pozwolił na to, by kształt ten spodobał się jak największej ilości użytkowników. Producent twierdzi, że Blink stworzono z myślą o każdym typie chwytu. Sam posiadam dużą dłoń i muszę przyznać, że komfort, jaki zapewnia DM5, jest dla mnie idealny. Mysz posiada 7 przycisków plus rolkę. Ciekawostką jest tutaj dodatkowy boczny przycisk akcji, którego rozmiar możemy dostosować poprzez wymianę. Jeśli nie planujemy z niego korzystać, możemy również go całkowicie wyciągnąć i zastąpić dołączoną zaślepką. Główne przyciski są wyczuwalne i sprężyste, boczne nieco gumowate, natomiast wspomniany przycisk sniper klika się łatwo i szybko dzięki krótkiemu skokowi. Mysz posiada trzy strefy podświetlania: rolkę, logo oraz panele boczne, które oferuje pełną paletę barw RGB i możemy je dowolnie dostosować z poziomu aplikacji. Niestety jego wygląd to absolutnie nie moja bajka. O ile nie mam nic do logo i rolki, o tyle podświetlenie na bokach kojarzy mi się z najtańszymi produktami podrzędnych marek. Oprogramowanie należy pobrać ze strony producenta. Jego wygląd jest raczej standardowy, ale miły dla oka. Nie ma problemów w działaniu aplikacji. Daje ona całkiem sporo możliwości. Poza standardowym przypisaniem funkcji do danego przycisku możemy tworzyć profile, definiować poziomy DPI i ich oznaczenie kolorystyczne, a nawet ustawić niezależną rozdzielczość dla każdej z osi.
W zakładce podświetlanie znajdziecie pełną gamę ustawień. Wybierać można spośród 9 efektów, których szybkość jest regulowana. Aplikacja daje naturalnie możliwość ustawienia stałego podświetlenia w wybranym kolorze oraz jasności. Można je również całkowicie wyłączyć. Oprogramowanie pozwala również na zmianę czułości myszy, szybkość przewijania, czyli skok rolki oraz regulację podwójnego kliknięcia. Znalazła się tutaj również opcja dla ustawienia czułości próbkowania, co dubluje nam funkcję dostępną na spodzie myszy. Podsumowując, DM5 Blink to dobrze wykonana, wygodna mysz na świetnym sensorze optycznym, wyceniona bardzo uczciwie. Kosztuje poniżej 150 zł. Dziękuję za obejrzenie materiału. Trzymajcie się, cześć!